Transport decyduje o tempie odbudowy kraju. W okresie niespełna 3 lat dzielących nas od chwili zakończenia wojny zdołaliśmy odbudować tory, uzupełnić tabor, uregulować komunikację towarową i pasażerską. Nasze koleje mają jeszcze duże braki materialne, ale praca ich nie pozostawia nic do życzenia. Kolejarze polscy mają z czego być dumni. W Warszawie odbył się zjazd ZZK przy udziale 1300 delegatów reprezentujących armię naszych kolejarzy. Delegatów, przedstawicieli rządu i społeczeństwa oraz gości witał prezes Związku Kurylowicz. Na zjeździe obecni byli przedstawiciele kolejarzy radzieckich, czeskich, bułgarskich, węgierskich i austriackich. Minister Rabanowski podkreślił zasługi kolejarzy polskich w odbudowie kraju i zapowiedział dalsze podwyższenie poziomu materialnego pracowników transportu. Związek Zawodowy Kolejarzy powziął uchwały zmierzające do usprawnienia kolejnictwa poprzez udział w wyścigu pracy. Poronin. Mała wioska góralska nieopodal Zakopanego. Unikając prześladowań policji carskiej, zamieszkał tu w 1912 roku Włodzimierz Lenin z żoną swoją Nadzieją Krupską. Domek przy ulicy Kasprowicza 4 został obecnie zamieniony na muzeum. W tych pokoikach zapadła rezolucja o prawie każdego narodu do stanowienia o swoim losie. Starsi górale pamiętają jeszcze pobyt Lenina w Poroninie. Jego łóżko, stół, przy którym pracował. W Poroninie został Lenin aresztowany przez policję austriacką. Zwolniono go na skutek interwencji Ignacego Daszyńskiego, Jana Kasprowicza i Władysława Orkana. Zachowała się jeszcze fotografia Lenina z czasów jego pobytu w Poroninie. W rocznicę śmierci Włodzimierza Lenina Polska Ludowa składa hołd jego pamięci.
25 stycznia rozpoczyna się Tydzień Inwalidy. Społeczeństwo musi pamiętać o swych obowiązkach wobec ludzi, którzy stracili zdrowie na wojnie lub w czasie pracy. W fabryce Cegielskiego ociemniali uczą się składania piast rowerowych. Przy pracy inwalidzi odzyskują równowagę wewnętrzną i świadomość swojej użyteczności społecznej. A oto ociemniali w fabryce dentek i opon przy zakładaniu wentyli. W fabryce cukierków przy sporządzaniu kartonów. Pamiętajcie, że praca jest dla inwalidy nie tylko warunkiem egzystencji, ale i terapią. Za wybitne zasługi w pracy państwowej i społecznej pan prezydent wręczał wysokie odznaczenia członkom byłego prezydium Krajowej Rady Narodowej. Krzyże komandorskie z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski otrzymują wicemarszałek Sejmu Stanisław Szwalbe, profesor Stanisław Grabski, wicemarszałek Sejmu Roman Zambrowski. Po zakończeniu części oficjalnej pan prezydent podejmował dekorowanych lampką wina. W Warszawie odbył się okręgowy zjazd Stronnictwa Demokratycznego. Delegaci wypełniają salę po brzegi. Prezydium zjazdu. Po zakończonych obradach złożono wieńce na mogile nieznanego żołnierza. Kronika filmowa na meczu pływackim Czechosłowacja, Polska Środkowa. Drużyna gości imponuje świetną kondycją fizyczną. Polacy w białych kombinezonach. 100 metrów stylem klasycznym pań. Jak widać, niewiele mamy do powiedzenia w tym wyścigu. Zwycięża Czeszka Prasilowa. 100 metrów stylem grzbietowym w konkurencji męskiej. Prowadzi i zwycięża Czech Kowacz.
Niestety ani na chwilę nie uzyskujemy przewagi nad gośćmi. Widać już wyraźnie, że zawody zakończą się poważną klęską naszej drużyny. Ostateczny rezultat 14,5 do 33,5. Stanowczo za często dostajemy w skórę od sportowców zagranicznych. Czy to zlot z okazji jakiegoś gęsiego jubileuszu? Na szczęście nie doszliśmy jeszcze do tego. Po prostu znajdujemy się w tuczarni centrali mięsnej Okręgu Gdańskiego. Zakupione gęsi pędzi się wprost z dworca do specjalnych kojców. Nieszczęsne ptaki niczego jeszcze nie przeczuwają. Czeka je kilka tygodni wcale niezłego życia. Liczne towarzystwo, mało ruchu, dobre odżywianie. Dla wróbli jest to okazja nie byle jaka. Amatorów gęsiego pasztetu musimy rozczarować. Polskie gęsi pójdą na eksport do Anglii. Nie darmo popularna piosenka powiada: gęsi za wodą, kaczki za wodą. Na razie ważniejsze są dewizy. Dni bezwodnej pustyni Karakum są policzone. Na bezludnych dotąd terenach pojawiły się zastępy chłopów uzbeckich i turkmeńskich. W ślad za ludźmi ciągną karawany wielblądów objuczonych wodą. Rozpoczęła się ogromna pokojowa bitwa z pustynią. Na pierwszy ogień idzie budowa potężnej magistrali kolejowej, która połączy odcięte dotąd urodzajne okolice Chorezmy z siecią komunikacyjną reszty kraju. W ślad za tym rozpocznie się budowa kanałów. Związek Radziecki podejmuje wielkie dzieło, które zmieni oblicze Azji Środkowej. Budowniczy linii kolejowej podjęli się pracy niesłychanej. Każdy metr trasy to dziesiątki metrów sześciennych robót ziemnych, uporczywa walka z wiatrem i ruchomymi piaskami, wyścig z kapryśną pogodą. Mimo to na poszczególnych odcinkach wielkiej, blisko 700-kilometrowej trasy praca zakończona zostaje przed terminem. Niebawem ruszą pierwsze pociągi przez pustynię. We Francji szaleje powódź. Wezbrane rzeki przerwały tamy, zalewając wsie i miasteczka.
Jak u nas wiosną ubiegłego roku powodzianie wyczekują ratunku na dachach domów. W akcji pomocy bierze udział wojsko. Policja francuska ma natomiast poważniejsze kłopoty. Nie może interesować się powodzią, ponieważ na ulicach wielkich miast odbywają się nieustanne demonstracje. Oto demonstracja filmowców paryskich. Wybitni aktorzy i personel techniczny protestują przeciwko powodzi. Oczywiście przeciwko powodzi filmów amerykańskich, które zalewają kina francuskie, odbierając chleb i pracę pracownikom francuskiego przemysłu filmowego. Kraj nękany kryzysem gospodarczym i politycznym protestuje przeciwko niewoli dolarowej, którą niesie plan Marshalla. W imię dobrych stosunków z Wall Street warto pobić kilkadziesiąt kobiet i aresztować kilkuset demonstrantów. Tłum odbija aresztowanych. Francja nie chce być rynkiem zbytu amerykańskiego kapitalu. Obrazek z życia myśliwców dostarczających okazów ogrodom zoologicznym. Na granicy amerykańskiego stanu Floryda rozciąga się dżungla pełna ukrytych niebezpieczeństw. Tu poluje ekspedycja Rossa z gołymi rękami na aligatora. Jadowite węże wyciąga się z wody wiosłem. Niedokładny chwyt grozi śmiercią. Oswojona małpka jest maskotką ekspedycji. Niespodziewanie wynurza się niedźwiedź. Okazuje się, że miś jest mądrzejszy od myśliwych. Z zręcznością wiewiórki wdrapuje się na wysokie drzewo i drwiąco spogląda na swoich prześladowców. Myśliwi mogliby go zestrzelić, ale huk spłoszy inną zwierzynę. Tym razem miś jest uratowany.